Jak oni to zbudowali? Łuki.
There's one structure which has endured since ancient times, an essential element of buildings and bridges alike, the arch.
Istnieje jedna forma budowlana, która przetrwała od czasów starożytnych. Łuk. Zasadniczy element zarówno budynków, jak i mostów.
The arch's strength lies in its shape, and over the years it proved one of the most reliable forms of construction known to man.
Wytrzymałość łuku leży w jego kształcie. Przez lata łuk sprawdził się jako jedna z najbardziej godnych zaufania form budowlanych wymyślonych przez człowieka. W tym odcinku udamy się do Kolonii, by przyjrzeć się sztuce gotyckiej na przykładzie tamtejszej sławnej katedry. Pojedziemy też do Hamburga, by zobaczyć, w jaki sposób, wykorzystując nowoczesne materiały, forma łuku rozwinęła się na przestrzeni lat. Ale zacznijmy od cywilizacji rzymskiej, która jako pierwsza zaczęła naprawdę wykorzystywać łuk budowlany na dużą skalę. Oto wspaniałe Pont du Gard, obok Nîmes na południu Francji. Osiemnastowieczny filozof francuski Jean-Jacques Rousseau po zobaczeniu tego mostu powiedział, że poczuł się jak mały owad zagubiony w przytłaczającym ogromie tego dzieła. Most ten stanowił część pięćdziesięciokilometrowego akweduktu, który zaopatrywał w wodę rzymskie miasto Nemesis. To najwyższy most, jaki kiedykolwiek wznieśli Rzymianie. Budowla sprawia niezwykłe wrażenie.
It's an incredibly striking structure, forty-eight meters high, with three tiers of arches to carry the aqueduct at the top across the river.
Ma wysokość czterdziestu ośmiu metrów i składa się z trzech kondygnacji łuków podtrzymujących akwedukt biegnący na górze ponad rzeką.
These are classic semicircular Roman arches.
Wykorzystano tu klasyczne rzymskie łuki półokrągłe, zwane też pełnymi.
In all, there are six across the bottom level, eleven in the middle, and thirty-five across the top.
Ogółem most składa się z trzech łuków na dolnym poziomie, jedenastu na środkowym i trzydziestu pięciu na górnym.
The longest span is twenty-four and a half meters, among the longest spans of any bridges built by the Romans.
Rozpiętość największego łuku wynosi dwadzieścia cztery i pół metra i jest jedną z najdłuższych, jaką można spotkać w rzymskich mostach. Uważa się, że akwedukt wzniesiono w pierwszym wieku naszej ery. Miał on łączyć brzegi rzeki Gar, będącej dopływem Rodanu. W formie łuku Rzymianie odkryli prostą i skuteczną metodę budowania mostów. Dolina jednakże była zbyt szeroka, by połączyć ją za pomocą jednego łuku. Rzymianie rozwiązali więc problem w sposób niezwykle praktyczny i zarazem charakterystyczny dla większości ich głównych dzieł budowlanych. Akwedukt składa się po prostu z wielu łuków, które łączą brzegi doliny. Widzimy, że obok zbudowano most dla pieszych, niemalże podwajając jego szerokość. Dokonano tego w tysiąc siedemset czterdziestym siódmym roku, a kamienne łuki mostu dokładnie odpowiadają konstrukcji oryginałów.
W istocie jest to całkiem ładny dodatek i w niczym nie umniejsza podziwu dla naszej budowli.
In fact, it's quite a sympathetic add-on, and it doesn't detract from what we're here to look at. The arch itself is made up of these stones here.
Sam łuk zbudowany jest z tych kamieni. Wszystkie one są nieco klinowate i razem tworzą półkole, rozciągające się od tego filaru do drugiego, znajdującego się obok.
They're all slightly wedge-shaped, and together they form a semicircle from this pier to that one over there. Stone cracks easily when it's pulled apart, but when it's compressed, it's immensely strong.
Kamienie łatwo pękają, gdy próbujemy oderwać je jeden od drugiego, ale ściśnięte razem w jednej formie są niezwykle wytrzymałe.
The arch works because each stone pushes against its neighbor and the weight is carried outwards and down.
Łuk spełnia swoją funkcję, ponieważ każdy kamień naciska na sąsiedni, a ciężar własny łuku przenoszony jest poprzez łuk do dołu.
When the forces reach the end of the arch, they're taken down the pier to the ground.
Gdy siły dochodzą do końca łuku, przenoszone są przez filar w dół do ziemi. Zasadnicze znaczenie dla stabilności łuku ma grubość składających się nań kamieni. Te mają ponad metr grubości, w przybliżeniu jedną dwudziestą rozpiętości łuku. Rzymianie nigdy nie dokonywali zbyt skomplikowanych obliczeń. Z doświadczenia wiedzieli natomiast, że gdyby kamienie na łuk tej wielkości były choć trochę węższe, byłby on narażony na zawalenie się. Łuk może podtrzymywać bardzo duże dodatkowe obciążenie na górze, ale ciężar musi rozkładać się po całym łuku.
Once built, an arch is incredibly strong. It can support a lot of additional weight on top, but the weight has to be spread across it, and that's what these solid parts are for, called spandrels.
Do tego właśnie służą te masywne elementy zwane pachwinami łuku. Pachwiny nie są częścią łuku, służą tylko przenoszeniu ciężaru z góry na łuk, a zatem nie ma znaczenia, z czego są zbudowane.
The spandrels are not part of the arch, but they just transfer the load from above into it.
Za tą kamienną wykładziną znajduje się gęsto zbity materiał wypełniający z gruzu.
So it doesn't matter what they're made of, and behind this stone facing is just compacted rubble filler.
Rzymianie byli wybitnymi znawcami budownictwa, a Pont du Gard jest jednym z ich największych osiągnięć, szczególnie gdy weźmiemy pod uwagę ograniczenia technologiczne tamtego czasu.
The arches were built on wooden scaffolding, which carried the weight of the stones until the last stone was dropped in at the top, the keystone.
Łuki stawiano używając drewnianych rusztowań, które podtrzymywały ciężar własny kamieni, dopóki nie położono na górze ostatniego kamienia, tak zwanego zwornika lub klińca szczytowego.
Once the scaffolding was knocked away, the arch would stand, hopefully.
Łuk, zgodnie z oczekiwaniami budowniczych, miał stać sam po usunięciu rusztowania. Chociaż te łuki należą do największych kiedykolwiek zbudowanych przez Rzymian, ich rozpiętość ograniczał rodzaj sprzętu, jakiego używali.
The stones were lifted up into position using wooden cranes worked by teams of slaves.
Kamienie wyniesiono w górę za pomocą drewnianych dźwigów obsługiwanych przez niewolników. Największy z nich miał zasięg około piętnastu metrów.
The biggest crane the Romans had could only reach around fifteen meters.
Jeśli więc po każdej stronie łuku znajdował się jeden dźwig, największa rozpiętość łuku mogła wynieść mniej niż trzydzieści metrów.
So if you had one crane on each side, the biggest arch you could build was less than thirty meters.
Znajdujący się na górze kanał wodny ma metr dwadzieścia pięć centymetrów szerokości i ponad metr głębokości. To jedyna część akweduktu, do budowy której użyto zaprawy murarskiej, niezbędnej do uszczelnienia. Z początku miał on też kamienne zadaszenie, ale jego większa część nie dotrwała do dnia dzisiejszego. Patrząc wzdłuż akweduktu, widzimy, że skręca on lekko, biegnąc w górę rzeki.
Looking along the aqueduct, you can see that it's developed a curve towards the upstream side.
Trwające przez stulecia podmywanie filarów sprawiło, że most przechylał się nieco wraz z upływem czasu.
This is because over the centuries, undermining of the piers has caused The bridge to lean over ever so slightly.
Kamieniarstwo jest jednak niezwykle trwałą formą budownictwa.
But masonry is extremely robust, and it would take much greater movements than these to cause it to actually collapse.
By spowodować przewrócenie się mostu, potrzebne by było znacznie głębsze nadwątlenie filarów.
The Romans' major contribution was in the construction process, the organization of techniques which were used, rather than the development of new design concepts.
Największy wkład cywilizacji rzymskiej w proces budowy polegał bardziej na umiejętności organizacji pracy i technikach, które wykorzystywano, niż na rozwoju nowych koncepcji i projektów. Rzymscy inżynierowie uczyli się z doświadczenia.
The Roman engineers learned from experience, setting out their arches using geometrical rules.
Wznosząc swoje łuki, stosowali zasady geometrii. Ten system był bardzo efektywny, znakomicie dopasowany do ich potrzeb, a Pont du Gard jest tego najwspanialszym wyrazem.
This system was highly effective, perfectly suited to their needs, and the Pont du Gard is the finest expression of this.
Pont du Gard jest słynnym, pięknym obiektem, szczególnie godnym uwagi w wielkiej, różnorodnej mozaice dokonań rzymskiej inżynierii. Była to pierwsza cywilizacja w dziejach ludzkości, która zrozumiała i doceniła wartość łuku w budownictwie. Wykorzystanie go jako podstawowego elementu w większości wykonywanych prac budowlanych jest trwałym składnikiem dziedzictwa tej cywilizacji. Ten akwedukt, a także inne budowle, jakie wznieśli w całej Europie, stanowią wieczny pomnik umiejętności rzymskich budowniczych. Fakt, że tego typu mosty jeszcze stoją, są także świadectwem wytrzymałości łuku jako elementu konstrukcyjnego. Raz wzniesione, będą najpewniej stały wiecznie lub do czasu, gdy kamień w końcu nie zwietrzeje i nie rozsypie się.
But over the centuries, changes in building styles have forced the arch to evolve.
Lecz dokonujące się przez wieki zmiany stylów budowlanych wymusiły też zmiany w samej konstrukcji łuku.
Nearly a thousand years later, a new phase of monumental construction, the arch found a major new expression.
Znalazła ona swój nowy główny wyraz niemal tysiąc lat później, wraz z nastaniem epoki monumentalnych budowli. W dwunastym i trzynastym wieku Europa przeżywała niezwykły rozkwit architektury i inżynierii budowlanej. Zawdzięczała go rosnącemu bogactwu stanu kupieckiego i charakterystycznemu dla tych czasów uniesieniu religijnemu. Była to epoka pełnego lub dojrzałego gotyku. Wiele z naszych największych katedr pochodzi właśnie z tego okresu, także i ta imponująca i okazała katedra w Kolonii w Niemczech. Ma ona niezwykle, nawet przesadnie ozdobny wygląd zewnętrzny, ale cała ta dekoracja skrywa w rzeczywistości całkiem prostą budowlę, składającą się z łuków i sklepień, która wiele zawdzięcza wiedzy starożytnych Rzymian.
It has a highly decorative, even extravagant exterior, but all this decoration is actually concealing quite a simple structure of arches and vaults, which owes much to the Romans.
Podobnie jak Pont du Gard, konstrukcja katedry w Kolonii oparta jest całkowicie na łukach, ale zasadnicza różnica polega na tym, że łuki krągłe i płaskie zastąpiono ostrołukami. Był to niezwykle istotny postęp, który pozwolił na wznoszenie całkowicie różnych budowli, lekkich i przestrzennych, ale przede wszystkim wysokich.
All this was achieved because the pointed Gothic arch carries the weight more directly to the ground.
Zmiana ta była możliwa dlatego, że gotycki ostrołuk przenosi ciężar bardziej bezpośrednio na podłoże.
It's a much more efficient shape, so it can be much thinner.
Ma bardziej wydajny, efektywny kształt, może więc być znacznie węższy. Ponadto symetria łukowatych sklepień i wyraźnie zarysowane pionowe linie kolumn nadają katedrze szczególnie wytworny i majestatyczny wyraz. Katedra w Kolonii wzorowana jest do pewnego stopnia na katedrach Notre Dame w Paryżu i w Amiens.
Cologne Cathedral has its roots in the great French cathedrals of Notre Dame and Amiens. The choir here in the east end was started in twelve forty-eight, but it took another six hundred years for the towers at the west end to be finished.
Budowę chóru umieszczonego na wschodnim krańcu rozpoczęto w tysiąc dwieście czterdziestym ósmym roku, ale następnych sześćset lat zajęło ukończenie wież na zachodnim końcu.
In reality, work on this building never stops.
W rzeczywistości praca nad tą budowlą nigdy się nie skończyła.
There's a local saying, which loosely translates as, when the cathedral is finished, the world will end.
Istnieje miejscowe powiedzenie, które w luźnym tłumaczeniu brzmi: z chwilą ukończenia katedry nastąpi koniec świata. W czasach wielkiego rozkwitu budowy katedr rozwinęły się nowe techniki, formy i umiejętności budowlane. Wraz z rywalizacją, jaka zapanowała wśród mieszkańców miast i miasteczek, okna witrażowe i wysokie kamienne łukowate sufity stawały się coraz większe i wspanialsze. Fakt, że budowle te mogły przetrwać prawie tysiąc lat, należy przypisać wiedzy i doświadczeniu mistrzów kamieniarskich, którzy je wznosili. Kamień na budowę katedry kolońskiej przewożono w dół Renem, z położonego czterdzieści kilometrów w górę rzeki Drachenfels.
Stone was shipped down the Rhine from the Drachenfels, forty kilometers up the river.
Mistrzowie kamieniarscy nadzorowali całe przedsięwzięcie, łącząc współczesne role inżyniera i architekta.
The master masons supervised the whole construction, combining the modern role of engineer and architect and organizing the teams of professional craftsmen on site.
Organizowali także na miejscu zespoły profesjonalnych rzemieślników, którzy byli bardzo cenieni i poszukiwani.
They were highly sought-after men.
Katedra w Kolonii została zaprojektowana przez mistrza Gerharda, który uprzednio podróżował po Francji, studiując techniki stosowane przy budowie tamtejszych katedr. W chwili jego śmierci w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku katedra zaczęła już przybierać kształt. Chociaż w pracy nad katedrą wielu mistrzów kamieniarskich próbowało dorównać Gerhardowi, to właśnie jego wizja ucieleśniona jest w kształcie tej budowli. Zasady proporcji zastosowane w projekcie zostały pierwotnie rozwinięte przez Greków.
The rules of proportion used in the design were originally developed by the Greeks and were handed down from generation to generation in the Masonic lodges.
Przekazywano je z pokolenia na pokolenie w lożach masońskich. Dopiero znacznie później zaczęto rozumieć tę wiedzę w kategoriach budowlanych.
It wasn't until much later that people began to understand in structural terms why they worked.
Mistrzowie kamieniarscy i masoni wiedzieli, że budowla wzniesiona w ścisłej zgodności z tymi geometrycznymi zasadami będzie stała wiecznie.
What the Masons knew was that a building built strictly according to their geometric rules would stand up.
Lecz wznoszenie tak wysokich budowli rodziło nowe wyzwania. Ciężar dachu spoczywający na wysokich pionowych kolumnach sprawiłby, że mogłyby się one rozsunąć. Dlatego też trzeba było podeprzeć je w jakiś sposób z zewnątrz.
Because the cathedral is so much narrower at the top than at ground level, where you can see all the extra space in the aisles, the supports for the roof have to span right over the lower level.
Ponieważ katedra jest znacznie bardziej węższa u góry niż na dolnym poziomie, gdzie widzimy całą dodatkową przestrzeń na ławy boczne, podpory dachu powinny spinać całą przestrzeń wprost od góry do dołu. Potrzebne było zatem wynalezienie czegoś zupełnie nowego.
Gothic invention, iron buttress.
Powstał gotycki wynalazek – łuk przyporowy. Wszędzie dookoła obwodu katedry górne poziomy podtrzymywane są przez te właśnie łuki przyporowe. W rzeczywistości są to płaskie łuki, które działają bardzo skutecznie.
The force outwards is concentrated where the roof and the vault meet the pier, here.
Siła działająca z zewnątrz koncentruje się w punkcie, gdzie dach i sklepienie spotykają się z kolumną.
Force is carried down the arch, like this,
Dokładnie tutaj. Jest ona następnie przenoszona w dół łuku, a ciężar przypory kieruje ją bezpośrednio w dół i powstrzymuje przed wychylaniem się na boki.
and the weight of the buttress directs the force down to the ground and stops it toppling outwards. The pinnacle is also a nice detail.
Pinakiel albo sterczyna jest także finezyjnym elementem.
It adds weight to the top of the buttress to stop the arch breaking it off.
Obciąża ona dodatkowo wierzch przypory, by powstrzymać łuk przed złamaniem. Katedra przetrwała ciężkie czasy. Została uszkodzona w czasie drugiej wojny światowej, gdy zawaliło się dziesięć sklepień w nawie głównej i północnej nawie poprzecznej. Jedna z bomb uszkodziła wieżę do tego stopnia, że trzeba było ją w tym miejscu zamurować cegłami. Miejsce to świadomie pozostawiono w tym kształcie, by przypominało tamte lata.
There's currently a major program of restoration underway.
Obecnie realizowany jest duży program odnawiania katedry. Wiele z pinakli zostało wyremontowanych, w tym także ten, którego wierzchołek odpadł po trzęsieniu ziemi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku.
Many of the pinnacles have been repaired, including that one, the top of which fell off in an earthquake in nineteen ninety-two. There's also a plan to protect and clean the whole building, but without changing its overall appearance.
Istnieją także plany zabezpieczenia i oczyszczenia całej budowli, ale bez zmiany jej ogólnego wyglądu. Z czasem zanieczyszczenie powietrza zmieniło kolor katedry niemal na czarny. Nadało jej to niemalże złowróżbny wygląd. Niemniej katedra w Kolonii wciąż pozostaje budowlą niezwykłą ze względu na wspaniale wykończone detale. Swoim ogromem wzbudza lęk, ale i podziw zarazem.
With just simple hand tools, wheelbarrows and winches, the builders of these Gothic cathedrals realized the most complex industrial projects in Europe since Roman times.
Budowniczym tych gotyckich katedr udało się za pomocą ręcznych narzędzi, taczek i prymitywnych wyciągów zrealizować projekty przemysłowe, które od czasów rzymskich należały do najbardziej złożonych i skomplikowanych.
Their organization of the site itself, teams of paid professionals rather than slaves, was fundamental to their success.
Podstawą ich sukcesu była organizacja samego miejsca pracy i zatrudnienie płatnych zespołów profesjonalistów zamiast jak dotychczas niewolników. Ale dla mnie absolutnie niezwykłe są ich osiągnięcia techniczne, jakich dokonali na długo przed rozwojem nauki.
For me, it's what they achieved technically in a pre-scientific age that's so extraordinary.
Jak oni to zbudowali? Łuki. Dzisiaj stal i beton z powodu swojej wytrzymałości w znacznym stopniu zastąpiły kamień jako środek budowlany. Ale łuk ciągle pozostaje niezwykle atrakcyjnym rozwiązaniem tam, gdzie projekt wymaga wielkiej rozpiętości konstrukcji. To jest olbrzymi hangar zbudowany dla Lufthansy, działu inżynierskiego niemieckiego przewoźnika narodowego. Mogą się zmieścić w nim trzy samoloty, w tym dwa Boeingi siedem cztery siedem. To jeden z największych hangarów lotniczych na świecie. Hangar stanowi sam środek bazy technicznej, która zatrudnia pięć tysięcy osób. Został otwarty w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku i kosztował sto siedemdziesiąt dwa miliony marek, czyli około sześćdziesięciu milionów funtów. Projekt tak potężnego hangaru postawił przed inżynierami pewne prawdziwe wyzwania.
The design of this enormous hangar posed real engineering challenges.
Lufthansa życzyła sobie, by cały przód budowli otwierał się tak, by samoloty mogły swobodnie wjeżdżać i wyjeżdżać z hangaru.
Lufthansa wanted to be able to open the whole of the front of the building to get planes in and out
Po drugie, wysokość budynku jest ograniczona przez przepisy bezpieczeństwa portu lotniczego. Oznaczało to, że dach musiał być podparty w jakiś szczególny sposób. Przód dachu zamiast oparcia na kolumnach utrzymują dwa olbrzymie stalowe łuki. Rama dachu zawieszona jest na łukach za pomocą specjalnych wieszaków, jak pomost mostu wiszącego. Łuki ustawione są z przodu budynku nieco za wrotami, ponieważ te nie mogą utrzymywać żadnego ciężaru. Za to tył hangaru wspiera się na zwykłych filarach.
The arches span
Łuki rozpięte są na przestrzeni stu osiemdziesięciu metrów z jednej strony budowli na drugą. Spoczywają na czterech podporach w kształcie litery A, po dwie na każdym krańcu z przodu budynku.
They sit on four A-shaped supports, two at either end of the building, and the arches get additional stability by leaning together and being joined with struts.
Łuki nabierają dodatkowej stabilności poprzez nachylenie ku sobie i połączenie, wzmocnienie ich zestrzałami.
Just crossing the threshold through these huge doors and into this giant hangar.
Olbrzymie wrażenie wywiera samo przejście przez te olbrzymie wrota do wnętrza potężnego hangaru.
It's quite spectacular. A jumbo jet is seven stories high, but it's dwarfed by the height of this roof.
Samolot typu jumbo jet ma siedem pięter, ale wobec wysokości tego hangaru wydaje się znacznie mniejszy.
This one's covered in platforms and machinery.
Ten, który widzimy pokryty platformami i urządzeniami mechanicznymi, jest przygotowany do prac remontowych.
It's places for metal work. This is where the third plane goes, right here.
Tutaj właśnie jest miejsce na trzeci samolot. Hangar służy głównie samolotom typu jumbo jet. Praca trwa tutaj osiemnaście godzin dziennie. Przegląd i całkowity remont samolotu trwa zwykle siedem tygodni i kosztuje od trzech do czterech milionów funtów, nie licząc kosztów silników i prac malarskich. Hangar ten zbudowano w sposób niezwykle pomysłowy.
The construction of the building was quite ingenious.
Cały dach razem z łukami zbudowano tutaj na ziemi, podczas gdy fundamenty położono na właściwym miejscu, co pozwoliło zaoszczędzić czas i pieniądze.
The whole roof, with the arches, was built out here on the ground while the foundations were laid on site, saving time and money. The roof was then slid on rails into its position and lifted up using hydraulic jacks onto the A-frames on either side.
Następnie dach przesunięto na szynach nad fundamenty, podniesiono do góry za pomocą podnośników hydraulicznych i umieszczono na znajdujących się po dwóch stronach podporach w kształcie litery A. Łuki są po prostu potężne. Razem z dachem ważą dwa tysiące osiemset ton, czyli tyle, ile osiemnaście pustych jumbojetów. Widzimy tu łączące je zastrzały. Dzięki temu łuki są bardzo twarde i usztywniają cały dach, zabezpieczając go przed kołysaniem się pod wpływem wiatru nacierającego na ściany budynku. Wieszaki czy zawieszenie ustawione są pod kątem i biegną w dół z łuku do połączeń, gdzie spotykają się z ramą dachu.
The hangars are inclined from the arch down to the joints here where they meet the roof frame.
Ma to utrzymać je w jednej linii z ramą, która biegnie prosto wzdłuż budynku.
This is to keep them in line with the frame, which runs straight along the building. The hangars distribute the weight of the roof along the arch, just like the spandrels on the stone arches we saw at Nîmes.
Rozprowadzają ciężar dachu wzdłuż łuku dokładnie tak, jak pachwiny kamiennych łuków, które widzieliśmy w nim. Ten łuk jest znacznie dłuższy i bardziej płaski niż okrągłe łuki Pont du Gard czy ostrołuki katedry w Kolonii.
This arch is much longer and flatter than the rounded arch of Pont du Gard or the pointed Gothic arches in Cologne.
Nie ma też przypór umieszczonych na zewnątrz.
And you can See, there are no buttresses on the outside of the building. So how does this arch stand up?
Jak zatem taki łuk może stać prosto? Spotykamy tu bardzo pomysłowe rozwiązanie. Łuk hangaru przypomina zwykły łuk strzelecki, a rama dachu działa jak jego cięciwa, łącząca oba końce łuku. Na tym końcu siła przenoszona w dół łuku spotyka się z podporą, a łuk usiłuje wypchnąć się na zewnątrz.
Here at the end, the force down the arch meets the support, and the arch tries to push outwards.
To stalowe połączenie, które tu widzimy, łączy łuk z ramą dachu.
This steel link ties the arch to the roof you can just see sticking out of the building. The push outwards creates a pull in the roof frame right through the This is the bowstring effect, which allows the arch to sit on these flat bearings here without a
Siła wypychająca łuk na zewnątrz wyzwala z kolei siłę pociągnięcia, szarpnięcia w ramie dachu. Jest to efekt cięciwy łuku, dzięki któremu łuk hangaru może spoczywać na tych płaskich oparciach bez potrzeby wykorzystywania przypór.
We're right underneath the roof here and right on top of the jumbos.
Znajdujemy się tuż pod dachem. Pod nami widzimy Jumbo Jeta. Nieczęsto możemy oglądać ten samolot z tego punktu widzenia.
You don't often get to see them from this angle.
To prawdziwy koń pociągowy współczesnego świata, Boeing siedem cztery siedem.
It's the workhorse of the world, the seven forty-seven, and it gets refitted every six to ten years.
Remontuje się go co sześć do dziesięciu lat.
This one's nearly finished. Another five days and it'll be off to the paint shop.
Ten jest już prawie wyremontowany, jeszcze pięć dni i zostanie poddany malowaniu.
The roof frame itself is made up of trusses which run along the building and across.
Sama konstrukcja dachu wykonana jest z dźwigarów kratowych biegnących wzdłuż i wszerz hangaru. Oto jeden z dwóch, które połączone są na górze z wieszakami.
This is one of the two which are connected to the hangers up above.
Dzięki tak olbrzymiemu rozmiarowi dach jest na tyle sztywny, by utrzymać dźwigi, które przenoszą silniki i inny ciężki sprzęt.
Being this big gives the roof the stiffness it needs to support the cranes which carry engines and other heavy equipment around down there. This is one of the access platforms underneath the roof.
To jedna z platform dostępu znajdująca się pod dachem.
Can we go down, please?
Możemy zejść na dół?
Get a great feel for the size of the hangar here.
Ogromny hangar widziany z tego miejsca robi imponujące wrażenie. Hangar w Hamburgu jest prestiżową budowlą Centrum Operacji Technicznych Lufthansy. To demonstracja zaufania do inżynierii, budowla publiczna, widoczna dla pasażerów, którzy mogą ją podziwiać z samolotów kołujących na pasach. Tę wielką przestrzeń można było połączyć, używając bardziej standardowych wiązań i dźwigarów, ale wtedy hangar wyglądałby jak zwykła przemysłowa zajezdnia. Łuk natomiast jak zawsze ma w sobie naturalne piękno.
Łuk jest formą czystą i prostą.
The arch is a pure and simple form.
Wytrzymałość czerpie ze swojego kształtu, jak widzieliśmy na przykładzie Pont du Gard, katedry w Kolonii i tego hangaru.
As we've seen at the Pont du Gard in Cologne and here, it derives its strength from its shape.
Kształt ten zmieniał się przez wieki wraz z rozwojem nowych materiałów technologicznych oraz rozumieniem ich właściwości i zachowań.
That shape has evolved over the centuries as new materials and our understanding of its behavior have developed.
Łuk jako element konstrukcyjny ma przed sobą tak samo wspaniałą i wielką przyszłość, jak wielką i wspaniałą miał przeszłość.
As well as a glorious past, the arch has a great future.
W kolejnym odcinku przyjrzymy się dziewiętnastowiecznemu arcydziełu, wiszącemu mostowi Clifton. Będziemy podziwiać nowy, wspaniały i imponujący rozmiarem most Storebælt w Danii oraz wysmukłą, subtelną elegancję mostu Swiss Bay w Czechach. Wersja polska, Studio Kompany Warszawa. Tłumaczył Zbigniew Mach. Czytał Daniel Załęcki.